And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Słodki Flirt New Gen, nowa generacja. Lecimy dalej z eventem świątecznym, tym razem z Jasonem. No nie ukrywam, że bardzo czekałam, żeby Jason mi się wylosował, bo jednak jest on tą ukrytą ścieżką w grze, którą możemy mieć tylko przy specjalnych wyborach, więc ciekawi mnie też, jaka będzie z nim ta randka. Dlatego bez zbędnego przedłużenia lećmy już zagrać w tą randkę. Usłyszałam dźwięk dzwoneczków. To oznacza, że święty Mikołaj zrobił sobie przerwę i że przez godzinę będziemy mogli odetchnąć. Może będziemy mieli okazję skorzystać z jakiejś aktywności. Wszyscy zebraliśmy się wokół Devona. Jak tam? Wszystko gra? Świetnie! Uwielbiam pracować w takiej świątecznej atmosferze. Rzeczywiście, zaczynasz już mówić jak skrzat świętego Mikołaja. Wkręciłam się w swoją rolę. Ech, ale dobrze nam zrobi, jeżeli będziemy mogli troszeczkę odetchnąć. Tak, to dosyć zabawne, ale dość intensywne. Ale jednocześnie to dobrze widzieć uśmiechy na twarzach dzieci. Nie myślałam, że tak bardzo ci się to spodoba. No szczerze, ja też nie. Ale w końcu świetnie się bawię. A więc co chcecie robić? Chcecie przetestować jakieś aktywności? A może coś zjeść? Mamy czas, aby zrobić to i to, prawda? Thomas pokręcił głową. Moim zdaniem nie będzie czasu ani na jedno, ani na drugie. Święty Mikołaj tu idzie i wygląda na niezadowolonego. Wszyscy odwróciliśmy głowy. Rzeczywiście, święty Mikołaj szedł w naszym kierunku, krzywiąc się. Święty Mikołaj przeszedł bez słowa obok nas w kierunku wyjścia. Tylko mi się wydaje, czy był nie w sosie? Nie, ale mam nadzieję, że nie stało się nic poważnego. Elenda pobiegła do nas, uśmiechając się od ucha do ucha. Byłaś ze świętym Mikołajem? Wszystko gra? Tak, tak, ma tylko mały problem. Chyba coś w związku z jego rodziną. Nic poważnego, wróci najpóźniej za dwie godziny. I to cię właśnie tak raduje? Poprosił cię, abyś go zastąpiła? Elenda jeszcze szczerzej się uśmiechnęła. Jeszcze lepiej. Nigdy nie zgadniecie, kto będzie robił sobie zdjęcia z dziećmi. Wszyscy zmrużyli oczy, szybko szukając wśród osób, które znaliśmy.
Nie wiem, burmistrz? Nie? Jeszcze lepiej. Jesteś pewna, że to nie ty? <laughs> Tak, jestem pewna. Mam wrażenie, że sprawiłoby ci to przyjemność. <laughs> Tak, oczywiście. Sprawiałoby mi to wielką przyjemność, ale tym razem nie. Czy to ktoś z nas? Nie, to też byłoby zabawne, ale nie. Nie jesteście zbyt dobrzy w zgadnij, o kim myślę. Bo ty jesteś, tak? Tak. Dla każdego pytania trzeba zmniejszyć pole możliwości o połowę. Proszę, olśnij nas. Czy to mężczyzna? Tak, to mężczyzna. Znamy go osobiście w sferze prywatnej? Mm, tak, znamy go osobiście, ale nie w sferze prywatnej. Więc to Jason Mendel, szef Gold Rims. Tak, to on! Czyż to nie wspaniale? Rzeczywiście, szybko znalazłeś. Wiedziałeś, że Gold Rims również pracował dla galerii? Thomas wzruszył ramionami. O matko, jakiego... To też nie jest nielogiczne. W końcu współpracują z centrum handlowym i jest to dość duże wydarzenie. Devon zaczął się uśmiechać. Więc w tej chwili Jason robi sobie zdjęcia z dziećmi. W stroju świętego Mikołaja? Jeszcze nie, jeszcze się nie zaczęło. Ale już jest w stroju i siedzi na miejscu. <laughs> Nie możemy tego przegapić. To musi być niesamowite. Przyznaję. Chodźmy, chcę to zobaczyć. Uśmiechając się, pospieszyliśmy za Elendą w kierunku stoiska świętego Mikołaja. O matko, jak ja nie mogę. Jezu, jakim się twarze znikają dziwnie. Devon z trudem powstrzymał okrzyk radości. O matko, jak on wygląda. Jason siedział na saniach w stroju świętego Mikołaja. Gdy się zbliżyliśmy, Jason spojrzał w górę. I nas zobaczył. Na jego twarzy pojawił się lekki wyraz irytacji. Wyobrażam sobie, że widok nas wszystkich w kolejce, uśmiechając się od ucha do ucha, musiał być naprawdę dobijający. To nie było złośliwe, ale skoro raz sprawy przybrały taki obrót... Zwykle to on pojawia się, gdy jestem w najbardziej upokarzającej sytuacji. Ale szybko się opanował. Odzyskał swój ironiczny uśmiech, który tak dobrze znamy. Ten, który potrafił mnie zirytować. Powinien wyglądać śmiesznie i zadawać...
Powinien wyglądać śmiesznie i zdawać sobie z tego sprawę. Ale nie. Czuł się bardzo swobodnie w swojej roli. I właściwie nawet kostium nieźle na nim leżał. Dlaczego nie jest to klasyczny czerwony strój z dużym brzuchem? Sprawiedliwość naprawdę nie istnieje. Proszę, zastanawiałem się, kiedy na siebie wpadniemy. Wierz mi, że naprawdę się cieszę, że to właśnie teraz. Brun wyjęła komórkę, aby zrobić mu zdjęcie. Nie masz nic przeciwko, abym zachowała wspomnienie? W ogóle. W końcu to stoisko fotograficzne. No, miał rację. Znów się uśmiechnął bardziej szczerze. Ale jeśli chcecie wszystko wiedzieć, cieszę się, że was tutaj zastałem. Wyobraźcie sobie, że Mikołaj poprosił mnie, abym zajął jego miejsce. Ale to nie wszystko. Poprosił mnie również o wyznaczenie elfa, który pomoże mi w tym zadaniu. Tak się składa, że Spencer i Danika są czymś zajęci, więc... Jego wzrok zatrzymał się na mnie. Ja zacisnęłam zęby. Czuję, że padnie na mnie. No a na kogo innego? Na Devona? Ja pierdzielę. Nieironicznie, ale jakby padło na Devona kiedyś w jakimś evencie, że musieliby coś robić razem, to bym skisła ze śmiechu. Um, Elenda, powiedziałaś przed chwilą, że ciebie by to bawiło? To zależy w jakich warunkach. No właściwie myślałem raczej o tobie, Lilian. Westchnęłam. Cóż za niespodzianka. A na czym dokładnie to miałoby polegać? Na przebraniu się za skrzata i słuchaniu poleceń świętego Mikołaja. W praktyce chodzi głównie o zarządzanie kolejką, dziećmi i czasem każdego spotkania. Przed stoiskiem czeka już długa kolejka dzieci i rodziców. I oczywiście będziesz musiała uczestniczyć w animacjach. Uśmiechać się, rozdawać prezenty. Przytaknęłam. Cóż, powinnam sobie poradzić. Jeśli chodzi o was, nie chciałbym was zatrzymywać. Domyślam się, że macie pełno rzeczy do roboty. W naszej małej grupce rozległ się pomruk aprobaty. <laughs> Jak ich przegonił, please! Nikt taki gąski, no, już, już! Macie rzeczy do roboty? Roy skinął do mnie. Nie wahaj się do mnie zadzwonić, gdyby próbował czegoś dziwnego. O Jezu, jaki obrońca Teksasu, ja nie mogę. Prywatny bodyguard. To miłe, ale myślę, że będzie w porządku. No szczególnie, że chcemy porobić różne rzeczy ze świętym Mikołajem.
Hmm, ostrożności nigdy za wiele. Przytaknęłam, uśmiechając się. Dobra, już też spadaj, gąski do domu, nie? Zostajemy ze świętym samemu. Jeden na jeden. Grupa oddaliła się od nas, kręcąc głowami. Nie wiem dlaczego, ale odnoszę wrażenie, że nie jesteś taki zadowolony, że zastąpiłeś świętego Mikołaja. Rzeczywiście, planowałam się oddać nieco bardziej interesującym zajęciom. Jason, daj się ponieść magii świąt, aby przypomnieć sobie, że pod posturą złego wilka kryje się wielkie, czułe serce. Jason nie był uprzejmy udawać uśmiechu. Twój kostium jest w skrzyni. Możesz się przebrać z tyłu, za parawanem. Okej, wracam za chwilę. Ironicznie do mnie pomachał. Wyciągnęłam strój elfa i schowałam się za parawanem. Skorzystałabym z okazji, aby kupić sobie trochę czasu, przebierając się szczególnie powoli, ale mimo wszystko byłam za parawanem w galerii handlowej. Więc wolałam jak najszybciej się przebrać. Po czym dołączyłam do Jasona przy stoisku. Spojrzał na mnie od stóp do głów. Teraz, gdy nie tylko ja noszę śmieszny kostium, nie jesteś już taka cwana, co? Chociaż muszę przyznać, że ten strój elfki naprawdę ci pasuje. Ja również jestem zaskoczona, że tak dobrze wyglądasz w stroju świętego Mikołaja. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy żartujesz. Przerwały nam głośniki w galerii. Panie i panowie, stoisko świętego Mikołaja otwiera swoje drzwi. Jeśli chcecie zrobić sobie z nim zdjęcie, udajcie się do jego sań na piętrze. Dobrze, jesteś gotowa? Hm, myślę, że tak. To nie może być takie trudne. Cieszę się, że tak do tego podchodzisz. No to do dzieła. Poprawił brodę, a ja poszłam w kierunku kolejki. Szybko okazało się, że moje zadanie było nieco bardziej sportowe niż myślałam. Cierpliwość nie jest najmocniejszą stroną dzieci, wiadomo. Ale najwyraźniej ich rodziców także nie. Musiałam włożyć wiele energii, aby oczekiwanie na swoją kolej odbywało się w dobrych warunkach. Muszę też przyznać, że nie byłam do końca skupiona na tym, co robię. Byłam bardzo ciekawa, aby zobaczyć, jak Jason poradzi sobie ze swojej strony. Zajmując się kolejką, wciąż zerkałam w jego kierunku. I ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu był całkowicie wiarygodny w tej roli. Teraz trzymał na kolanach dwie małe dziewczynki, które wymieniały mu prezenty, jakie miały nadzieję otrzymać. Słuchał ich uważnie, przytakując. W każdym razie sprawiał takie wrażenie. Naprawdę wczuł się w rolę. Chyba że... Chyba że jest na odwrót? Może właśnie taki jest w prawdziwym życiu. Przyjemny, miły wobec dzieci. I tylko w pracy zakłada swój kostium wielkiego, złego Jasona.
Złapałam się na dąsaniu. To mimo wszystko rola, która wydaje się przychodzić mu bardzo naturalnie. Jeśli jest gdzieś pomiędzy prawdziwym Jasonem, jest prawdopodobnie bliższy szefowi Gold Dreams niż świętemu Mikołajowi. Proszę pani, słyszy mnie pani? Jak długo jeszcze będziemy musieli czekać? Wyrwana z zamyśleń wróciłam do mojej roli, obserwując Jasona kątem oka. Po około godzinie kolejka się zmniejszyła. Powoli klienci przestali napływać. I głośniki ogłosiły zamknięcie stoiska. Zamknęłam sznur, a Jason dał mi znak, abym podeszła bliżej. O co chodzi? Potrzebujesz czegoś, święty Mikołaju? Jason zdjął swoją... Przepraszam, ale nie mogłam z tej animacji, że nagle czapka mu wyparowała. I broda. Jason zdjął swoją czapkę, potem brodę i przejechał dłonią po czole. Nie, po prostu pomyślałam, że zrobimy sobie przerwę między kolegami. Rzeczywiście, to byłoby logiczne. Cóż, zanim zrobimy przerwę, mam jeszcze czas na ostatnie zdjęcie, jeśli chcesz. Myślisz, że chcę uwiecznić ten moment? Biorąc pod uwagę, w jaki sposób gapiłaś na mnie przez ostatnią godzinę, powiedziałbym, że przynajmniej trochę masz ochotę usiąść mi na kolanach. Zacisnęłam usta. Myślałam, że był zbyt zajęty, żeby to zauważyć. Naprawdę myślałaś, że tego nie zauważę? Myślę, że masz błędne wyobrażenie. Nie przyglądałam ci się, tylko ci pilnowałam. Aby upewnić się, że nie zjesz żadnego małego chłopca. Tym razem Jason wybuchnął śmiechem. Ej, no powiem wam, dobrze z tego wybrnęła. Ledwie, ale dobrze. Jak mogłaś zauważyć, byłem bardzo miły wobec wszystkich. Rzeczywiście, zauważyłam. To mnie nawet bardzo zaskoczyło. Nie wiedziałam, że byłeś do tego zdolny. Czasami miałam wrażenie, że byłeś naprawdę szczęśliwy, że możesz być z dziećmi w świątecznej atmosferze. To było prawie tak, jakbyś miał serce. Można to uznać za cud Bożego Narodzenia i mam nadzieję, że dobrze z tego skorzystałaś. Mm. Bo nie sądzę, aby szybko się to powtórzyło. No dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, nie? Przytaknęłam zamyślona. No cóż, w takim razie masz rację. Myślę, że trzeba zrobić zdjęcie. Widziałam, jak Jasonowi drgnę... <laughs> Widziałam, jak Jasonowi drgnęły brwi. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Zawsze jest zaskoczony, gdy reaguje na jego prowokację w sposób, którego najmniej by się spodziewał. Przyznaję się do tego tylko połowicznie, ale to małe wyzwanie, które zaczyna mi się podobać. Świetnie, no to siadaj. Wyciągnęłam rękę, by pomógł mi wsiąść na sanie.
Chwycił ją i wciągnął mnie na swoje kolana. Gdyby dwie godziny temu ktoś mi powiedział, że do tego dojdzie. Jason pochylił się niebezpiecznie w moją stronę, odzyskując uśmiech. Wstrzymałam. Wytrzymałam jego spojrzenie bez mrugnięcia okiem. Prowokacyjnie i delikatnie położyłam rękę na jego szyi, przywdziewając niewinną minę. Mówił niskim, pieszczotliwym głosem. A więc, Lilian, co chcesz dostać na gwiazdkę? Jego ironiczny uśmieszek znów powrócił. Mmm, ilustracja. Jezu, powiem wam, kocham tą ilustrację z tego eventu. Jest moją ulubioną, tak, może być moją ulubioną ilustracją z tego eventu. No, jest ładna. I powiem wam tak jak y, niestety już wiem, o czym będą inne randki, to chyba ta mi się najbardziej podoba, bo jest taka najbardziej świąteczna i najbardziej normalna. Pomijając fakt, że dalej to jest w galerii handlowej i w ogóle totalnie nie kupuję pomysłu, że cały ten event jest w galerii handlowej. No mega mi się to nie podoba. Już widzę tych ludzi łażących z prezentami, ten tłok ym, i, i, i tłok, nie? I to nie jest to, gdzie chciałabym, żeby ten event się odbywał. Mogło to by być, nie wiem, w restauracji, która robi świąteczną, taki wiecie, świąteczną kolację dla jakiejś rodziny na przykład. Albo, nie wiem, nasza firma robi właśnie wigilię czy coś, no nie wiem. Ale to, że jest to w galerii handlowej, no nie do końca mnie kupuje. Mogło być inne pomysły, to mi się średnio podoba. Ale jako że wszystkie randki są w galerii, to chyba najbardziej podoba mi się Jasonowa randka, bo, bo jest taka świąteczna, nie? Reszta jest taka, no, nie za bardzo we mnie trafiła. No i ilustracja, nie ukrywam, że najbardziej romantyczna moim zdaniem i najbardziej mi się podoba. Jeszcze jak oni na siebie patrzą, on jakby chciał ją zjeść, ona jakby mu na to pozwalała. No damn. Ładnie. Lećmy dalej. No w sumie z końcówką już tego. Przez chwilę się wahałam. Miałam odpowiedź na końcu języka, ale zawsze mam wrażenie, że coś szykuję. Lampa błyskowa aparatu na chwilę nas oświetliła. Miałam wrażenie nagłego powrotu do rzeczywistości. O Jezu, ktoś uwiecznił ten moment. Wyślą potem do firmy, że zdradza ich z wrogiem w ogóle. Ja powinnam wrócić do pozostałych. O, czyli mm, wiem, co mogłam mieć na myśli, mówiąc, co by chciała na gwiazdkę. Racja, dobrze, że nie mówisz tego na głos. Nie chciałabym tego czytać, bo byłoby <laughs> ciekawie.
Oczywiście, lepiej, żeby nie musieli na ciebie czekać. Ja... Możesz zachować to zdjęcie. No nie, no i on potem wyśle to zdjęcie, żeby było... O Jezu, on zachowa to zdjęcie i nie wiem, wyśle, kurde, w szantażu do Devona. Patrz! Wasza pracownica was zdradza! Ze mną! <laughs> Siedzi mi na kolanach, kurde. Ja pierdzielę. To był błąd, dziewczyno. Z wielką przyjemnością. Do zobaczenia, Lilian. Zeszłam z sań trochę zdezorientowana i zaniepokojona. Zawsze tak na mnie działa. Szybko się oddaliłam, próbując zignorować, jak machał ręką. Czy on jej zrobił papa? Chyba tak. Dobra, zostajmy sobie tutaj na chwilę na tej ilustracji, żebym mogła się powiedzieć. Raczej, no nie wiem, chyba podsumować to. Randka fajna, było romantycznie, powiedzmy, jak na ten moment w fabule. Obrazek śliczny, bardzo mi się podoba. No i Jason to moja ulubiona randka z tego eventu świątecznego. Ale jak nagram wszystkie odcinki, to dajcie mi znać, która randka wam się najbardziej podobała. I to by było chyba na tyle. Co, będę wam wdzięczna za lajki, subskrypcje, no i te komentarze, żebyście powiedzieli mi, jak wam się podobała randka z Jasonem. I do zobaczenia w następnych. Pa, pa!
And I think to myself, what a wonderful world.